Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite z tej strony seba nagrywa. I dzisiaj nagrywamy OG 50 na 50. Oczywiście to jest tryb okresowy, czyli niestety no nie będzie go zbyt długo, ale ten trybek doszedł tutaj do Fortnite'a razem z OG sezonem trzecim. Także pierwszy zagrałem OG, a teraz na tym dzisiejszym odcinku zagramy sobie właśnie OG 50 na 50. Nie kojarzę tego trybu, nigdy nie grałem w taki tryb. Dlatego tym bardziej mnie to korci. Ogólnie miniaturka jest zarąbista i popularność ludzi w tym trybie 36 tysięcy,4 tysiąca. To też nawet popularny jest. Jest na topie. No ale oczywiście OG sezon trzeci jest popularniejszy i to aż o może nawet prawie 3 razy popularniejszy od tego OG 50 na 50. No z tego OG no to można 50 na 50 można wywnioskować, że tam, no tam było 36 tysięcy, no to można zaokrąglić do 40. <coughs> Wybaczcie, mam kaszel, naprawdę. No i się moi ludzie respią. Z drużynami łącznie. Hello. Ktoś mnie słyszy? Twardy Żychu? Polak? Czy Polak jest? Czy kto to? Polak. Polaczku. Ej, żyjesz? A ja lagi mam. No ja mam lagi. Serio, mój własny przyjaciel mnie strzelał przed chwilą. Nie mogę uwierzyć, że to jest tryb z budowaniem, naprawdę. Serio, on tam chce lecieć. Ja pierdzielę. Dobra, tu lecę. A jaki jest mój znacznik ogólnie? Jaki to jest mój znacznik? No, ja nawet nie wiem, ludzie. Serio? <coughs> Serio? Ten typ poleci tam, gdzie ja. Dosłownie. Serio? Strefa się tam kieruje?
To nie bez sensu. No, ten ma Shenlonga. Fajowo, fajowo nawet. No, Shenlong, fajna lotnia. No nie, no żartujesz, nie! Serious? No, ile tam ludzi leci w ogóle? Broń jedna. Boże, ja nie chcę mieć budulca, ja nie lubię budulca. A jak ten skokowy postawić? Nawet nie wiem jak. To mamy trochę problem. No serio, typa rozwalili już. Ja pierdzielę. Z 5 typów już nam jeden dedł, to już mamy... Tego, to już mamy 4. No, jeden z nich to jest Son Goku. On Son Goku, a ja jestem Goku Blackiem. Właśnie, nie przemieniłem się w Goku Blacka Super Saiyan Rose. Muszę się przemienić. Aj, tego aura śmierci. Uwielbiam to. A, wszedłem. Potka. <coughs> Jezu, jakie mało budulca mam jeszcze. Okej, ktoś tu był. A, to jest przyjaciel. A to jest mój, czy on jest wrogiem? Nie no, raczej mój. O, tu rozwaliłem się akurat. Kurde, skrzynia otwarta. Tam lama była? Nie no, typie, tak to się... O, czy on tak się chciał zrobić to? No i jak palą skokowy postawić? A tak to się robi, ale fajowo. Nie! Ja pierdzielę. Żyję. A, no. O, pa, pociągnąłem się. Ale beka. O. No chcę potki jakieś. Małe najlepiej. No zresztą w sumie nie wiem jak.
Dobra, na razie wypiję tą dużą, bo zaraz nie wytrzymam. Ja nie znajdę tej małej potki teraz, no nie wiem, nie da rady. Małej potki albo dużej. Byle jakie. Może nie spadnę, może nie... Nie spadłem, dobra. No ja muszę budulca zbierać, nie? Ja muszę sobie zbierać budulca, bo ja nie będę miał się budować, nie? Dosłownie. Kurde, ja idę ten... Odwrotnie od strefy. Co? Jakim cudem on jest taki mocny? Jaś tam leją. Nie. Ja już nie żyję. Od razu mówię. No Jezus Maria, no co za żenada. No nie, no weź. Jak ja mam grać z takimi spocuchami? No nie, no nie da rady. Ja pierdzielę. Boże, czemu ja uzupełniłem drużynę? Ja to teraz będę oglądać innych graczy, ja nie chcę. Chcę siebie oglądać. Jak gram. Dobra, wiem. Włażę stąd i zrobię tak, żeby nie uzupełniać, bo no ja... <coughs> Ja chcę od razu zginąć prędzej, a nie teraz czekać, aż ktoś mnie zresetuje. Bo nadzieja na to, że ktoś mnie zresetuje, jest zero.
No gdzie jest kilof Hadesa? Jezu, nie ma. Zdążyłem idealnie. Dobra, nie mam Serio? Nie zdążyłem tego zmienić. Kurde. Jednak się nie udało. <coughs> Nie no, spocuch. No to są same spocuchy. Jezu, tylko ten greedy. Boże święty, ja już normalnie wymiotuję tym greedy. Nienawidzę już tej emotki. Tutaj sobie na środek. A my którym jesteśmy busem? Super, nawet nie wiem. Naprawdę fajnie. Serio, to ja z tego wylatywałem. Oh. Trochę sobie polatam. Jest gdzieś miejscowa, czy co to jest? Ej, no coś miejscowa. Tylko miejscowy będę lądować. Trochę dupa. Czy ktoś się zrespił? Gdzie? Nie no, zabiją mnie. Serio? No nie! No weź, no nie! No daj ludziom grać, Boże!
Daj ludziom grać. Jezu. No brakowało. No jak to nie sądzę, że już ktoś tutaj był, no. Serio. Nie no weź, Jezus Maria. Co za słocuchy. Ej no co? Czy ja teraz będę ludzi innych oglądać jeszcze?
Guns pulling all the stops out. This ain't what you expected. Buckle up, it's about to get hectic. For the money and two for the show. Make it loud, yeah, that's all that we know. Foot to the floor, now we out of control. You move, everybody, let's go now. Run, run 'em up. Start up a ruckus, y'all, let's turn it up. Run, run, run 'em up. Now bring on the mayhem. Run, run.
Wow, RPG! O. Gdzie jeszcze zrobić boom?
No co? No skąd? Dzięki! A, 85, więc nie mogę. <coughs> Kurde, chcę leczenie. No. Jest jak ty edytujesz. Aha! Budulec mi się wyczerpał, super. Aha, ja zaraz mi zostaje budulca, fajnie. Co? Rękodzieło legendarne. Ale beka. Nie wiem z czego, ale beka.
Oj, kurde, nie chciałem tego zrobić. Minigun? Ej, minigun to jest. Ty może wezmę. Ej, no, biorę. A ona wyszła z gry. Super. Poczekaj, MK. Dobra, MK biorę. Żadnego killa nie mam, ale mi wstyd. O, budulca zostawiła. Wyszło z gierki. <coughs> Kurde, ja nadal potrzebuję leczenie. <coughs> Sia. Wow! <coughs> Legendarne, ładne. O nie, typiarz. Dwóch typiarzów. A, no co? No jak oni mnie zauważyli? Jezu. Ani mi się wasz. Nie, nie no co za... Nie, co typo? Jaki cham? Co się leczysz, Boże. Pudło! No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!